Środkowy bieg Wisły. Tu, jak przed wiekami, rzeka płynie naturalnym korytem. W jednym miejscu podmywa brzegi, w innych odkłada zebrany materiał w postaci piaszczystych łach i wysp. Dzielą one nurt na wiele mniejszych odgałęzień. Tu nic nie jest na stałe. Po każdej wielkiej wodzie odsypiska, płycizny i głębie zmieniają się miejscami. Plątaninę wodnych ramion wzbogacają licznie zachowane starorzecza. Trudno określić, gdzie właściwie zaczyna się stały ląd. Im dalej od nurtu, tym śmielej poczyna sobie nadbrzeżna roślinność. Wierzbowe zarośla stopniowo przechodzą w lasy łęgowe. To najbogatsze zbiorowiska w naszej strefie klimatycznej. Botanicy porównują je do lasów deszczowych strefy tropikalnej. Ten odcinek Wisły uznawany jest za ostatnią dużą dziką rzekę w Europie. Nic dziwnego, że objęto go ochroną w ramach sieci Natura 2000. Jeden z najciekawszych odcinków można zobaczyć w mazowieckiej gminie Iłów. Leżą tu dwa tereny naturowe, chroniące siedliska przyrodnicze i miejsca bytowania gatunków unikatowych na skalę europejską. Ostoja Kampinoska Dolina Wisły jest specjalnym obszarem ochrony siedlisk. Dla ptasiej ostoi o nazwie Dolina Środkowej Wisły szczególnie ważne jest zachowanie populacji rybitw, sieweczek i mew zamieszkujących piaszczyste nadwiślańskie łachy.
W sezonie lęgowym można tu zobaczyć rybitwy zwyczajne i o wiele od nich mniejsze rybitwy białoczelne. Są także sieweczki rzeczne i bardzo podobne, ale o wiele rzadsze, sieweczki obrożne. Gwar nad ptasimi koloniami uzupełnia kilka gatunków mew. W miejscach, gdzie łęgowe zarośla przechodzą stopniowo w tereny otwarte, da się wypatrzyć dzierzby gąsiorki i pokrzewki jarzębate, kolejne rzadkie gatunki objęte szczególną troską w ramach sieci Natura 2000. Czasem trafia się nawet koncert podróżniczka. Szansa na zobaczenie następnych ptasich rarytasów znacznie wzrasta w czasie jesiennego i wiosennego przelotu, gdy Dolina Wisły zamienia się w wielką ptasią autostradę. Także zimą rzeka jest magnesem dla ptaków. Na wolnych od lodu przestrzeniach koncentrują się stada kaczek krzyżówek, czernic, głowienek i świstunów. Nie brakuje łabędzi i kormoranów. To także ważne zimowisko dla przybywających z północy traczy bielaczków. Są bielaczki i są bieliki. Pośród kaczek zawsze uda się znaleźć osobniki chore bądź osłabione, na które można zapolować. A i ryb w Wiśle nie brakuje.
Znajdzie się coś na każdy rozmiar dzioba, dla bielika i dla zimorodka. Zachowanie łęgowego pasa wzdłuż Wisły powoduje, że mogą tędy wędrować nie tylko ptaki, ale i duże ssaki. Obserwacje łosi wcale nie należą do rzadkości. W odróżnieniu od chronionych terenów nad Biebrzą, w Puszczy Białowieskiej lub w Tatrach, przyrodniczy świat Dzikiej Wisły nie został jeszcze odkryty przez turystów. Wszyscy, którzy zechcą tu wypoczywać, bez trudu znajdą zakątki, gdzie jedynymi sąsiadami będą ptaki, bobry i ciekawskie wydry.